Jesteśmy zmuszeni odwołać Fest Festival. Nasz festiwal znajdował się w fazie dynamicznego rozwoju, a jego frekwencja rok do roku rosła o ponad trzydzieści procent. Niestety tegoroczny kryzys w branży eventowo-rozrywkowej znacząco zmniejszył sprzedaż biletów, powodując, że nasze szacowanie było błędne i na dzień dzisiejszy liczba uczestników osiągnęła niewiele ponad pięćdziesiąt procent planowanej frekwencji, czyniąc organizację Fest Festiwalu
Jak wyglądał mój pierwszy koncert? Było to w Pleszewie, w jakimś klubie. Nakurwiłem się jak świnia. <laughs> Beblałem pod nosem i chuj. <laughs> I to był koncert. Pierwszy. Mam zdjęcie gdzieś z niego. Kurwa, czekajcie. Czekajcie. Wejdę na Facebooka na telefonie i wam pokażę zdjęcie z tego pierwszego koncertu. O kurwa. To jest, to jest, do, to jest dobre. Patrzcie teraz. Dodane zdjęcia. <laughs> Sekunda. Już jestem blisko. <laughs> Ja pierdolę. Gdzie to jest? Musi tu być, kurwa. Ja muszę mieć to zdjęcie. To jest niemożliwe. Jest, mam. <laughs> Czekajcie. Jeżeli zapytacie, jak mój koncert, to teraz wam pokażę coś. To jest zdjęcie. Jak stałem już po koncercie, mój pierwszy koncert był chyba na koncercie, gdzie grał jeszcze Śliwa. I to jest zdjęcie zrobione już po moim koncercie, jak ja stałem i oglądałem koncert. Oglądałem już koncert Śliwy. I teraz wam pokażę, jak, dlaczego, jak oglądałem. Dziękuję bardzo Jan Klonik za trzynasty miesiąc, Francisco za trzeci. Czekajcie. I teraz musicie sobie wyobrazić, że ja w takim stanie grałem koncert. Otwórz. O, otwórz obraz w nowej karcie. To jestem ja. <laughs> No i chuj. To sobie wyobraźcie, jak ja ten koncert grałem. W ogóle śmiesznie się ogląda siebie bez dziar, nie? To ja, to ja. Serio, to ja. To ja. <laughs> To jest, jest. Tak, to ja. Nie tak różnie, przed cyklem, po hip-hop. <laughs> Ten jest mocno, kurwa, zdzielony, no. Także no.
niemożliwe